Witam bardzo serdecznie z tej strony Skuller, no i oczywiście wracam do leśnej willi i mam nadzieję, że coś tam będzie wartego. Ostatnio kiedy tam byłem, no to było już wtedy, no już to je trzynasty, jak podejrzewam chyba. A i chyba widzę... Aha, dalej leżą moje rzeczy! <laughs> Tak, dalej leżą moje rzeczy. Aha, no dobra, no spoko, no, no jakby fajnie, nie? Aha, to jest mój... A. A tak, zapomniałem, że jak respiłem tu swoje golemy, nie? O, już, już. Już się będę respił, dobra. Właśnie to jest ta sama willa, która właśnie była właśnie w tamtym odcinku. Ale chyba, że jako doświadczony i z lepszym ekwipunkiem, mam nadzieję, że uda mi się bo zdobywać właśnie trochę rzeczy. Aha, mam tu stale ten swój żelazny miecz, ty. <laughs> Naprawdę, zostały jeszcze moje rzeczy, które były. Masakra, naprawdę. No, yy, nie wiem, może pod tym względem był jakiś całkiem ciekawy, no bo... No bo była w końcu jakaś szansa na śmierć. Ale jak to będzie w tym przypadku, no to już zaraz zobaczymy. Sorry, ale ewidentnie przez was nie, nie respią się chyba. Chociaż nie jestem pewny, no jak to będzie wyglądało. A, właśnie. Tu niestety nie ma alejów, a szkoda. Nie, ale serio, no, no to powinni się jacyś chyba respić, nie? No bo... No bo właśnie zauważcie, ja nie gram na Peacefulu. Ci no musi się respić jakiś mob. Tu jakiś dziad na schodach? Coś na klatce schodowej? Nie. O Jezus. Jaki to był bierdliwy dziad w ogóle. Który tak siedział właśnie na tej klatce schodowej. To się pot. Nieważne. Nie, no musi mi się jakiś dziad respić, nie? A czekaj, tam to już zplądrowałem? Nie wiem. Nie pamiętam właśnie. A, tak. Ja już to już byłem, dobra. Nie, ale słyszałem jakiegoś. Więc no powinno coś tu być, nie? Was akurat tu nie chciałem, nie? Nie no, mogę się z nimi tu na spokojnie uporać, nie? Ale... Ale no... Ty, ale no ja nie wiem. Jakiś dziad tu powinien się respić, no. Co nie, Jezu.
Hmm. Nie, i tak w ogóle też ciekawy w ogóle jestem waszych pomysłów w ogóle na tym, co mógłbym najwyżej jeszcze porobić na tym Edecrafcie. No ja już akurat właśnie straciłem akurat tą ankietę dotyczącą tego, co byście tam chcieli zobaczyć na, właśnie na tym następnym odcinku. No ja akurat, no obecnie jak to nagrywam, to obecnie większość wybrała oczywiście na rewanż w leśnej willi, ale no ale cóż, no mm, nie wiem, czy ja będę musiał poszukiwać dalej i właśnie jakie, jakieś zupełnie inne, bo nie. To nie może być trochę jako... Aha. Jezus. Naprawdę, po obejrzeniu Minecraft film, no to jest właśnie już serio. <laughs> Jezus, cały czas w ogóle, nie? No ale całkiem, sp całkiem spory kawał drogi musiałem poświęcić, nie? No żeby jednak e, wrócić do tej, do tej struktury. Ale nie, no przecież powinno się coś teraz zrobić bez jaj, no. I po to tyle czasu znowu spędzałem, żeby nic tu nie było. Wszystkie właśnie moje <laughs> rzeczy, wszystkie były, nie? Które straciłem w ogóle, no super, nie? No, no, no to, to faktycznie... Jezus! No kolejny tu gang właśnie przyszedł, no! Cały gang! Cały gang creeperów! Muszę nie zjechać. No i już, i po gangu. Właśnie, ja tyle czasu szukam właśnie czegokolwiek ciekawego, no ale, no ale nic, no. Trzy tylko totemy co najwyżej z rajdów ogarnąłem, no. Ale ci właśnie nie chcą się tu respić, nie? Ale nie, no. Nie no, bieda, nie? Totalna bieda. Nic tutaj nie ma. Czajcie. Taki kawał drogi, taki kawał drogi. Musiałem lecieć, żeby naprawdę... Jezus, no i nic. Boże, że nada. O, cześć Edek. Fajnie, że znowu cię zobaczyć. Nie, chyba, że jakby mi się trafiło serio takie szczęście, żebym spotkał kolejną leśną willę. To ja bym się ucieszył, nie? No bo... No bo cóż, no... Fajnie byłoby właśnie, no... Kurczę, jednak poeksplorować, no. Jezu, natomiast właśnie jak strasznie były to upierdliwe, to, to, no to właśnie mi się tu nie respią i to właśnie, to właśnie mnie tu boli, nie? Chyba, że jeszcze coś tam uda mi się znaleźć jeszcze tutaj, no, no nie wiem, kto wie.
Aha, okej. Zaklęta książka z wydajnością, okej. Rzeczy kapitana i może udałoby mi się jeszcze ogarnąć właśnie jeszcze jakąś jeszcze złowieszczą butelkę. Mm, chociaż mam jeszcze jakąś, to no to cóż, no jeszcze zobaczymy, no. No bo wiem, że pewnie już by się wam przy... O, nie. Tutaj nie ma ani aleja, ani nic. Um, no i cóż, no bym się w ogóle zastanawiał w ogóle, czy... Czy właśnie, no pewnie by się przyjadło wam się, gdybym właśnie cały czas podejmował się właśnie próby... O! Są aleje! Mhm, dobra, tylko teraz właśnie taka kwestia. Ale czekaj. Jak to było z tymi alejami? Czy ja właśnie muszę mieć specjalną smycz do tego, żeby... No bo... No fajnie było właśnie ich wziąć, nie? Ale tak to właśnie nie wiem, czekaj. E, nie wiem, dajcie znać w komentarzach... Um, nie wiem, możecie to właśnie dać znać w komentarzach, e, czy będą normalnie za mną podążać. Um, czekaj, właśnie już nie pamiętam, jak to było w ogóle. Właśnie już nie pamiętam. Nie pamiętam, nie pamiętam właśnie jak to było z tymi alejami. Ja bym se wziął chętnie, ale... Kurczę, no fajnie by było. Fajnie było właśnie je ogarnąć. Wystarczy im dać do ręki coś? I będą za mną podążać? Na przykład marchewę. Bo ja kurczę właśnie... Czekaj, będą... Będą czy nie? Aha, okej, będą, dobra. E, dobra. Nie no, sobie tak wziąć sobie do domu.
Dobra, jest! Już jesteśmy już blisko wioski. O, jest aż normalnie już, już ewidentnie zadowoleni już, co? <laughs> No dobra, no także już udało się jakby chociaż jedno zrobić, czyli właśnie zaniesienie właśnie tych alei do, do mojej wioski, więc no... Więc no coś za coś. Ej, czekaj, teraz właśnie tam mamy taką zagwozdkę, nie? Um, chyba nie wiem, czy mi się rozlecią w ogóle. Więc nie wiem... Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, nie? Ale... Mm, no ale cóż, no. Ja mogę dla nich coś jeszcze fajnego zrobić, nie? No ale... Albo... Chociaż nie wiem. No już nawet nie wiem, gdzie już, no już jest ten drugi totalnie. O, jest, dobra, no odnalazł się. Dobra, jak ta... No... <laughs> Nie no! O, dobra, jest. <laughs> Okej. No, no nie, dobra, no niech na razie zostaną, no. Nie, jeszcze pokombinuję, co ja mogę jeszcze z tymi alejami zrobić. Ja jeszcze w ogóle się będę zastanawiał. No i niech sobie po prostu żyją własnym życiem. Czy, czy ja co, co ja powiem w ogóle zrobić z tymi alejami? Nie wiem, co ja czy coś... Eee, chociaż dobra, jedną rzecz w sumie już mam, więc to jest najważniejsze, że już chociażby jedną sprawę mam w sumie już zrobioną. A i czekaj, właśnie, że... Um, czekaj, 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 czekaj. Bo ja by chyba wiem, że chyba mordą chyba rozmnożę chyba właśnie przy pomocy ametystu? E, nie. To chyba nie tak. A nie, chyba... A nie, chyba w trakcie chyba gdy... Czekaj, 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 to, to chyba mogę zrobić chyba... E, bo jeszcze właśnie tego jeszcze nie ogarnąłem. No to ja chyba mogę też właśnie zrobić właśnie... Yy, w końcu tego jukeboxa. O właśnie, nie i... No niech sobie granie. A, tego właśnie. O!
To tak właśnie działało, ty, dobra. Mam nadzieję, że coś jeszcze nam może ciekawego jeszcze tam powypadnie, mam nadzieję. No, bo jednak jeszcze trochę czasu jeszcze poświęcę, myślę, jeszcze w tym, na tych komnatach prób. No tak, wiem już. Nie wiem, któryś już odcinek właśnie z tych komnatach, ale cóż, no już nic nie poradzę, no. Nie, no dobra, no już zajmę się z tymi komnatami prób, żeby jednak mimo wszystko nie było. Może jeszcze by się uznałeś, że jakiś jeszcze jakiś, może jakieś fajne czy komnaty prób, no kto wie, no. No cóż, no. Ale właśnie w tej strukturze już tu za bardzo nie ma, no. O Jezu, ale mi się tu wbijają w ogóle, no. Może to taki dobry plan, żeby tak szarżować? Czy to takie mądre? No chyba tak nie za bardzo. No, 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 no. Ale właśnie liczyłem, żeby jednak też mi się właśnie trafił, kurde, ten buzdygan, bo no... No bo też fajnie zawsze właśnie takie coś mieć już. No się tak nawet do swojej kolekcji, nie? Dobra, z nimi to akurat łatwo, z tymi wszystkimi. No zwłaszcza, że jak w pajęczynach będą tkwić, nie? No to już... To zupełnie inna sprawa. Oj, tak w sumie nic z tego nie mam. Jezus. Sam syf, nie? No. No i co no. Eee, nie wiem, jak by się trafiło na wyżej kolejne jeszcze komnaty prób, to w sumie już będzie coś tam na jeszcze może interesującego, ale no na razie to, no widać, że to jest po prostu taka bieda już. Staram się w ogóle, no ale cóż, no. Staram się najwyżej. Ech, dobra. Więc jak na razie w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wszystko się taki odcinek spodobał. No i co, no, no na razie cóż. No nie wiem, no słabo właśnie, wiem, wiem, słaby odcinek wyszedł.
Nie miałem tego absolutnie w planach, ale no już nic nie poradzę, no, no niestety. No już tak niestety już tak bywa. Kwestia właśnie kwestia tego, no co ja mogę jeszcze najwyżej porobić właśnie z tymi alejami. O ile mnie jeszcze tak nie rozrzucą mi się strasznie. Nieważne, to także, no cóż, no widzimy się już niedługo. No ale mam nadzieję, że następne odcinki mo- może wyjdą lepsze. Mam nadzieję, ale to już jak na razie do usłyszenia, na razie, siema.